GoPro, stop video. Tak, tak. Tak. Wykonujemy. Halo? Słychać panu dobrze, bo ja jestem w słuchawkach. Dobra. Mineralnym? A czemu nie chcecie normalny silikonowy z wiadra wziąć? <laughs> No, okej, okej. Dobra, ja bym poprosiłem najpierw, bo standardowe ceny są, a dla mineralne plus malowanie będzie więcej, więcej będzie koszt. Dobra. Jak najbardziej mogę podjechać, ja bym poprosiłem najpierw, żeby pan sfotografował tą jedną ścianę na telefon i do mnie na MMS-a przesłał. I żeby dobrze by było, żeby pan też podrzucił adres, jak pan ma na imię. Do której? A, do 17. No to SMS-a pan może przesłać i w nocy. To Oliwa. Okej, to czekam na te zdjęcie. Dobra. GoPro, снимай видео. GoPro, снимай видео.